Marko odczuwał silną niechęć do powrotu do domu, gdzie czekała na niego chora żona. Wiedział, że czeka ich kluczowa rozmowa. Gdy w końcu dotarł do domu, zauważył, że jego żona nawet nie zwróciła uwagi na jego obecność, zajęta rozmową z kimś innym. Marko znieruchomiał, słowa, które usłyszał, były trudne do uwierzenia. Mam nadzieję, że spodoba się wam ta historia. Ach, ścieżki życia są dziwne i tajemnicze, splatają się w sposób, którego nawet najbardziej sceptyczni nie odważyliby się zaprzeczyć. Są spotkania, które wydają się utkane niewidzialnymi rękami przeznaczenia, nieuchronnie prowadząc nas ku naszym ścieżkom. To właśnie istota opowieści o Izabeli i Marku. Izabela obudziła się wcześnie tego ranka, gdy słońce dopiero rysowało swoje pierwsze promienie na horyzoncie. Miała jasno określony cel – skończyć pakowanie walizki na niespodziewaną podróż w towarzystwie swojej najlepszej przyjaciółki Zuzanny. Ich przyjaźń, budowana przez lata, była nie do złamania. Lekkie i casuałowe ubrania zostały starannie złożone do plecaka. Cel podróży obiecywał słoneczne dni i zapierające dech w piersiach krajobrazy. Izabela, gotowa do drogi, wybiegła z domu, gdy tylko usłyszała dźwięk klaksonu samochodu przed swoim domem. Rodzice Zuzanny czekali w środku, gotowi, by zawieźć dziewczyny na lotnisko. Izabela włożyła plecak do bagażnika i zajęła miejsce na tylnym siedzeniu obok przyjaciółki. Ta podróż wcale nie była spontaniczną ucieczką zaplanowaną przez dwie przyjaciółki. W rzeczywistości miała to być podróż poślubna Zuzanny z jej byłym narzeczonym. Jednak okrutna zdrada, odkryta w przeddzień ślubu, na zawsze zakończyła ten związek. Podróż, która została starannie zaplanowana, z wszystkimi szczegółami dopracowanymi i opłatami już uiszczonymi, została uratowana, gdy Zuzanna zaprosiła Izabelę, by towarzyszyła jej w tej wyprawie. W hali lotniska Izabela promieniała ekscytacją, która zawsze towarzyszyła jej podróżom. Z tą charakterystyczną energią starała się rozweselić swoją przyjaciółkę Zuzannę, pogrążoną w łzach i żalu nad okrucieństwem losu, który postawił jej na drodze niewiernego narzeczonego. Żadna z nich nie wiedziała, że los przygotowuje niespodziewany zwrot, nie dla Zuzanny, ale dla Izabeli. W samolocie Zuzanna skuliła się na swoim miejscu przy oknie, odgradzając się od świata słuchawkami i okularami przeciwsłonecznymi. Obok niej Izabela była pochłonięta książką. W pewnym momencie na pokład wszedł ostatni pasażer. Wyglądał na zdenerwowanego, zmagając się z plecakiem, który starał się zmieścić w schowku. Nieznajomy usiadł obok Izabeli, a ona uśmiechnęła się przyjaźnie, jakby chciała powiedzieć, że wszystko jest w porządku.
Był młody, przystojny, w wieku zbliżonym do Izabeli. Z ciepłym uśmiechem przełamał pierwsze lody. Skończyłem tę książkę w zeszłym tygodniu. Naprawdę wciągająca, nie sądzisz? Izabela podniosła wzrok z nad książki, a na jej twarzy pojawił się promienny uśmiech. Absolutnie! Zwłaszcza drugi rozdział, pełen zaskakujących zwrotów akcji, odpowiedziała z entuzjazmem. Nieznajomy, który przedstawił się jako Marek, zerknął na Zuzannę, która siedziała przy oknie, ukryta za ciemnymi okularami. Twoja przyjaciółka chyba nie ma najlepszego dnia, zauważył z empatią. Izabela skinęła głową. To dla niej trudna podróż, ale poradzi sobie, odpowiedziała pewnie. Podczas całego lotu Izabela i Marek prowadzili swobodne rozmowy. Dzielili się historiami, opiniami i śmiechem, odkrywając rzadką nić porozumienia, która rzadko pojawia się podczas przypadkowych spotkań. Marek podzielił się swoją własną historią niespodziewanego zwrotu losu, wyjawiając, że jego podróż także nie była zaplanowana od początku. Marek otrzymał niespodziewaną nagrodę promocję w pracy jako uznanie za jego ciężką pracę. Nagrodą była właśnie ta podróż, ale w przeciwieństwie do Izabeli nie miał nikogo, kto mógłby mu towarzyszyć. Izabela czuła, że więź, którą nawiązała z Markiem, była szczera i wyjątkowa, ale wiedziała, że ta podróż miała jasno określony cel być wsparciem dla Zuzanny w trudnym momencie jej życia. Kiedy samolot wylądował, a drzwi się otworzyły, Izabela pożegnała się z Markiem ciepłym uściskiem. Zrobiła krok do tyłu, chwytając swój plecak, i jeszcze raz spojrzała mu w oczy. Dziękuję za te niesamowite rozmowy, Marku, powiedziała szczerze. Ale moja przyjaciółka Zuzanna przechodzi teraz trudny czas i chcę być przy niej podczas tej podróży. Mam nadzieję, że to zrozumiesz. Marek skinął głową z uśmiechem pełnym zrozumienia. Oczywiście, Izabelo. Ja również dziękuję za to, że uczyniłaś ten lot wyjątkowym. Dbaj o swoją przyjaciółkę i, kto wie, może nasze ścieżki jeszcze kiedyś się skrzyżują. W kolejnych dniach Izabela starała się być wsparciem, którego Zuzanna potrzebowała, ale cień smutku nadal wisiał nad jej przyjaciółką. Izabela postanowiła ją zaskoczyć. Mam coś dla nas zaplanowane na jutro, oznajmiła z entuzjazmem. Pójdziemy na rejs statkiem, odwiedzając różne wyspy.
To będzie cały dzień na morzu, z nurkowaniem i czerpaniem radości z każdej chwili. Następnego ranka Izabela obudziła się pełna energii, ale Zuzanna wyglądała na bladą. Izabelo, nie czuję się dzisiaj najlepiej, przyznała Zuzanna z lekkim uśmiechem. Myślę, że spędzę dzień przy basenie w hotelu. Możesz wybrać się na ten rejs sama. Mimo swoich oczekiwań i entuzjazmu, Izabela zastanowiła się, jak najlepiej postąpić w tej sytuacji. Izabela postanowiła, że najlepszym rozwiązaniem będzie dać Zuzannie przestrzeń, aby mogła poradzić sobie z emocjami w sposób, który będzie dla niej najwygodniejszy. Dlatego Izabela wyruszyła na rejs statkiem sama. Jakby przeznaczenie zaplanowało tę chwilę, nagle dostrzegła znajomą sylwetkę. Ich oczy się spotkały, a czas jakby na chwilę stanął w miejscu. Marek był tam, na tym samym statku. Co za niesamowity zbieg okoliczności! Tego dnia dwoje młodych ludzi miało rzadką okazję spędzić czas razem. Gdy statek sunął po spokojnych wodach, zwiedzali wyspy, podziwiali krystalicznie czystą wodę i prowadzili rozmowy, które płynęły gładko niczym ciche strumienie. To było tak, jakby świat zewnętrzny przestał istnieć. Ile czasu potrzeba, aby całkowicie się w kimś zakochać? Dla Marka i Izabeli jeden dzień wydawał się wystarczający. Kiedy dzień dobiegł końca i statek wrócił do portu, spojrzeli na siebie z głębokim zrozumieniem. Nie wiedzieli, co przyniesie przyszłość, ale oboje czuli, że coś wyjątkowego narodziło się między nimi. Zanim każde z nich wróciło do swojego hotelu, zdecydowali się wymienić numerami telefonów. Nie mogli po prostu zignorować wrażenia, że ich spotkanie było czymś więcej niż zwykłą przypadkowością. Po powrocie do swojego hotelu Izabela z niecierpliwością czekała, by podzielić się z Zuzanną niesamowitymi wydarzeniami dnia. Jednak gdy otworzyła drzwi do pokoju, zobaczyła coś, co odebrało jej mowę. Przed nią stał były narzeczony Zuzanny. Zuzanna i ja rozmawialiśmy, zaczął. Dała mi drugą szansę. Zrozumiałem, że popełniłem ogromny błąd i jestem gotów zrobić wszystko, aby to naprawić. Bez miejsca, gdzie mogłaby spędzić noc, Izabela zaczęła szukać wolnego pokoju w pobliskich hotelach. Po powrocie do swojego hotelu Izabela z niecierpliwością czekała, by podzielić się z Zuzanną niesamowitymi wydarzeniami dnia. Jednak gdy otworzyła drzwi do pokoju, zobaczyła coś, co odebrało jej mowę. Przed nią stał były narzeczony Zuzanny.
Zuzanna i ja rozmawialiśmy, zaczął. Dała mi drugą szansę. Zrozumiałem, że popełniłem ogromny błąd i jestem gotów zrobić wszystko, aby to naprawić. Bez miejsca, gdzie mogłaby spędzić noc, Izabela zaczęła szukać wolnego pokoju w pobliskich hotelach. Jej serce było pełne sprzecznych emocji związanych z decyzją Zuzanny, aby dać narzeczonemu drugą szansę. Izabela szanowała wybór przyjaciółki, ale nie mogła powstrzymać się od ukłucia niepokoju o jej przyszłość. W końcu, po wyczerpującym poszukiwaniu, Izabela znalazła wolny pokój w jednym z hoteli. Następnego ranka, podczas śniadania w hotelowej restauracji, ogarnęło ją niemal nierealne uczucie. Podniosła wzrok i, jakby los ponownie interweniował, zobaczyła Marka. Byli zakwaterowani w tym samym hotelu. W tej chwili Izabela wiedziała, że to nie była zwykła przypadkowość, to był znak, potwierdzenie, którego nie mogła zignorować. Od tego dnia Marek i Izabela stali się nierozłączni. Los stał się autorem ich wspólnej historii, a oni byli gotowi przyjąć każdy jej kolejny rozdział. Lata mijały, a Izabela i Marek wspólnie budowali swoje życie. Każde wyzwanie i każda radość tylko wzmacniały więź, którą stworzyli. Jednak nieoczekiwany zwrot wydarzeń miał wystawić ich miłość na próbę. Wiadomość przyszła do nich jak nagła burza, podważając wszystko, w co wierzyli. Izabela, odczuwając utrzymujący się dyskomfort, postanowiła skonsultować się z lekarzem, aby zrozumieć, co się dzieje. Po serii badań usłyszała druzgocącą diagnozę. Wykryto u niej chorobę dotykającą jej piersi. Słowo operacja odbiło się echem w jej umyśle, przynosząc ze sobą perspektywę niepewnych terapii i długiej walki. Życie Izabeli, które wydawało się zmierzać w tak obiecującym kierunku, zostało nagle wywrócone do góry nogami. Wiadomość wywołała lawinę emocji, strach, zamęt, troskę i przytłaczające poczucie bezbronności. Dzień operacji nadszedł szybciej, niż się tego spodziewali. Marek czekał w sali oczekiwań, z nerwami napiętymi jak struna, gorączkowo wyczekując wieści. Godziny mijały powoli, a każda minuta zdawała się trwać wieczność. Starał się zachować spokój i nadzieję w obliczu niepewności. W końcu lekarz pojawił się w drzwiach, z poważnym wyrazem twarzy, który sprawił, że serce Marka zabiło mocniej. Wstał, patrząc na niego z mieszaniną lęku i niepokoju. Słowa lekarza spadły na niego jak ciężar, a w gardle poczuł narastający ucisk. Operacja została zakończona, ale rzeczywistość okazała się bardziej ponura, niż mogli sobie wyobrazić. Choroba była bardziej agresywna i oporna, niż zakładano.
Nie udało się całkowicie usunąć wszystkich zmienionych tkanek, a perspektywy przedstawione przez lekarza nie były optymistyczne. Wiadomość o niewielkich szansach na pełne wyzdrowienie odbijała się w jego myślach jak odległe echo. To, co wcześniej wydawało się jedynie przeszkodą do pokonania, teraz wyglądało na barierę nie do przeskoczenia. Kolejne tygodnie były czasem głębokiego cierpienia dla Izabeli. Od operacji, która pozbawiła ją części ciała, po niezliczone sesje leczenia wszystko wydawało się przytłaczające i bolesne. Energia i radość, które kiedyś były jej znakiem rozpoznawczym, zdawały się całkowicie zgasnąć. Marek obserwował to wszystko, czując się bezradny, podczas gdy Izabela zmagała się z tym burzliwym okresem. Pragnął, aby mógł zamienić się z nią miejscami, by to on mógł wziąć na siebie jej ból. Pewnego dnia, gdy Marek był w pracy, zadzwonił telefon. Gdy usłyszał głos Izabeli po drugiej stronie, poczuł, jak jego serce ściska się z niepokoju. W jej tonie było coś innego, dystans i chłód, które nie były dla niej typowe. Powiedziała, że ma coś ważnego do przekazania. Niepokój natychmiast wdarł się do jego myśli. Po zakończeniu swojej zmiany w pracy Marek czuł się niechętny, by wrócić do domu. Co tam zastanie? Niepewność była niemal nie do zniesienia. Kiedy w końcu dotarł do mieszkania, Marek od razu zauważył, że coś w atmosferze jest inne. Usłyszał głosy. Podchodząc bliżej, rozpoznał głos Izabeli. Rozmawiała z kimś. Czy to mogła być Zuzanna, jej bliska przyjaciółka? Słowa Izabeli uderzyły Marka jak cios. Stał tam, niezdolny do ruchu, słuchając tego, co wychodziło z ust ukochanej. Zuzanno, nie mogę już dłużej znieść tych wszystkich zabiegów i procedur, powiedziała Izabela zmęczonym, zrezygnowanym głosem. Podjęłam ważną decyzję. Zamierzam przerwać leczenie, oddalić się od Marka i pozwolić losowi działać. Nie mogę pozwolić, by jego życie było obciążone moją chorobą. Ma prawo być szczęśliwy. W tym kluczowym momencie Marek wszedł do pokoju. Zuzanna, zauważając, że to moment wymagający intymności, delikatnie opuściła pomieszczenie, zostawiając ich samych. Izabelo, zaczął Marek drżącym głosem, przepraszam, moja ukochana, jeśli cię zawiodłem, jeśli wydawało się, że się oddaliłem lub nie wspierałem cię tak, jak powinienem. Widzieć, jak cierpisz, było dla mnie czymś, z czym nie potrafiłem sobie poradzić. Ale proszę cię, wybacz mi. I błagam, nie rezygnuj z siebie.
Zbliżył się, biorąc jej dłonie w swoje i patrząc głęboko w jej oczy. Słowa, które nastąpiły, pochodziły z głębi jego serca, pełne emocji. Podczas naszego związku widzieliśmy, jak los działał, by nas połączyć. Ale teraz wierzę, że nadszedł czas, abyśmy wzięli przyszłość we własne ręce. Będę szczęśliwy tylko z tobą u boku i będę przy tobie do końca, bez względu na to, co się wydarzy, czy to jutro, czy za sto lat. Będę tutaj. Walczmy razem. Z łzami w oczach Izabela skinęła głową w milczącej zgodzie. Marek objął ją delikatnie, a dzięki jego wsparciu i bezwarunkowej miłości Izabela znalazła w sobie odnowioną siłę, by stawić czoła wyzwaniom, które ją czekały. Zabieg za zabiegiem, Marek zawsze był obok, trzymając jej dłoń, dzieląc każdy trudny moment i każdą małą wygraną. Wbrew wszelkim przeciwnościom i ponurym prognozom Izabela zaczęła stawiać kroki w kierunku wyzdrowienia. Miesiące ciężkiej walki zakończyły się zwycięską bitwą z chorobą. Słowa lekarza w końcu przyniosły ulgę, na którą tak długo czekali. Izabela zwyciężała. Zdrowiała. Marek i Izabela wiedzieli, że przyszłość nadal pozostawała niepewna, że życie nigdy nie może być całkowicie przewidywalne. Jednak nauczyli się cennej lekcji, byli bohaterami swoich własnych historii. Razem stawiali czoła przeciwnościom i wyszli z nich silniejsi. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu.